Latem zeszłego roku media obiegła informacja o nowym transferze F C Barcelony. Zgodnie z umową zawartą między władzami Blaugrany i Atletico Paranaense, Vitor Roque miał dołączyć do Barcy na początku sezonu dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć, jednak zarząd Barcelony przyspieszył tę transakcję, a młody Brazylijczyk podpisał kontrakt z Barceloną już zimą dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Vitor Roque to młody zawodnik urodzony dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące piątego roku. Swoją przygodę z futbolem rozpoczął w wieku dziesięciu lat, kiedy dołączył do szkółki juniorskiej America Mineiro, gdzie szybko wspinał się po poszczególnych szczeblach młodzieżowej piłki. Jego przygoda z klubem zakończyła się w dwa tysiące dziewiętnastym roku, kiedy zasilił szeregi ekipy Cruzeiro i już po pięciu miesiącach od podpisania kontraktu zadebiutował w seniorskim zespole. Podczas gry w Cruzeiro jego umiejętności przykuły uwagę Atletico Paranaense, do którego dołączył po dwóch latach gry dla zespołu z Belo Horizonte. W zespole z Kurytyby rozegrał dwa sezony i zwrócił na siebie uwagę największych europejskich marek. Jednak Roque odrzucał finansowo bardzo korzystne oferty, ponieważ od samego początku wyrażał chęć gry tylko dla Barcelony. Można powiedzieć, że marzenia Vitora spełniły się połowicznie, bo faktycznie trafił do Barcelony, jednak tego pobytu nie można nazwać grą dla niej. W minionym sezonie w koszulce Blaugrany wystąpił szesnaście razy, więc teoretycznie mogłoby się wydawać, że to bardzo dobry wynik jak na dziewiętnastolatka, ale nic bardziej mylnego. Roque dostawał same ogony, co przełożyło się tylko na trzysta pięćdziesiąt trzy minuty gry. Trudno się dziwić Xaviemu, że niechętnie korzystał z Brazylijczyka, bo gdy ten dostawał szansę, to regularnie ich nie wykorzystywał. Należy jednak zastanowić się, czy Xavi mimo wszystko i tak niezbyt rzadko wypuszczał Vitora na plac gry. Roque to wciąż bardzo młody zawodnik, który na boiskach brazylijskiej Serie A prezentował się bardzo dobrze. Niektórzy w Brazylii jego styl gry porównywali do Ronaldo Fenomeno, co dowodzi ogromnej skali talentu Vitora. Ponadto w ciepłych słowach wypowiadało się o nim wiele postaci ze świata brazylijskiej piłki, między innymi Ramon Menezes, czyli szkoleniowiec młodzieżowych reprezentacji Brazylii, pod wodzą którego barwy Canarinhos reprezentował sam Roque. Menezes w taki sposób wypowiadał się o Roque. Jest obiecującym młodym mężczyzną ze świetlaną przyszłością. Barca wygrywa wiele, podpisują znakomitego piłkarza. Jest bardzo silny i inteligentny. Wie, jak atakować przestrzenie. Ma talent, ogromną prędkość i świetne czucie bramki. Po takiej grze, jaką Roque prezentował na boiskach La Liga, trudno brać na poważnie słowa Menzesa. Jednak mimo wszystko, kto jak nie trener Brazylijczyka będzie znał go najlepiej. Vitor Roque to wciąż bardzo młody talent, jednak tak samo jak w przypadku innych Brazylijczyków, między innymi tych z Realu Madryt, Viniciusa i Rodrygo, potrzebują znacznie więcej czasu na aklimatyzację i przyzwyczajenie się do dużo bardziej intensywnej europejskiej piłki. Vitor Roque w ojczyźnie był postrzegany jako największy talent brazylijskiej piłki, a ustępował jedynie Endrickowi, który w tym okienku przeniósł się do Realu Madryt. Paradoksalnie to właśnie przenosiny Endricka do Realu mogły przypieczętować transfer Roque do Barcelony. Joan Laporta od zawsze lubił ruchy wzbudzające szum wokół klubu i tak samo było w tym przypadku. Od początku można było odnieść wrażenie, że transfer Roque jest tylko odpowiedzią Barcelony na transfer Endricka do Realu. Według danych Transfermarkt Roque kosztował Barcelonę około czterdzieści milionów euro kwoty stałej, a uwzględniając zmienne, transfer ten może opiewać na znacznie większe kwoty. Sam Xavi nie był zainteresowany tym zawodnikiem i sugerował, że nie potrzebuje go w swojej drużynie. Od samego początku było widać brak planu na Vitora. Wydawało się, że w klubie jest dla samego bycia. Stąd rodzi się pytanie, czy Barcelona zmagająca się z kłopotami finansowymi powinna wykładać tak duże pieniądze na tak młodego zawodnika? Wystarczyło spojrzeć na ligowego rywala, Real Madryt, żeby zobaczyć, jak dużo czasu potrzeba, aby nawet tak duży talent zaaklimatyzował się w nowej drużynie i w nowej lidze. Ostatnio w mediach głośno mówi się o odejściu Roque z Katalonii. Cały transfer to wielka kompromitacja, lecz nie Vitora ze względu na jego słabą grę, tylko władz Barcelony z Laportą i Deco na czele.
Laporta liczył na wielką rywalizację między Endrickiem a Vitorem Roque. Wydaje się jednak, że Roque odejdzie szybciej niż Endrick zdąży zaistnieć na boiskach La Liga. Kiedy Roque zimą wyjeżdżał z Brazylii, media głośno mówiły o tym, że z pewnością nie jest to gotowy zawodnik, a jedynie diament do oszlifowania. Tym bardziej może dziwić fakt, że Joan Laporta wykazał się taką dziecinną naiwnością i liczył, że Brazylijczyk od razu zacznie strzelać hurtowo gole. Zakładając, że sam ruch rzeczywiście był odpowiedzią na transfer Endricka do Realu, należy zadać sobie pytanie, dlaczego Barcelona ściągnęła Roque już zimą, a nie tak jak zresztą pierwotnie zakładano w tym okienku transferowym. Pół roku w przypadku tak młodego zawodnika to bardzo długi okres, w którym może się nauczyć wielu rzeczy i zaliczyć progres lub wręcz przeciwnie, czyli regres. I tak właśnie było w tym przypadku. Vitor Roque zatracił swoje wszystkie atuty, jego największymi zaletami była fizyczność i technika, a na brazylijskich boiskach świetnie wyglądał fizycznie. Po przybyciu do Hiszpanii odbijał się od każdego rywala, a w Katalonii piłka przestała się go słuchać i ze świetnego gracza stał się piłkarzem, który ma problem z opanowaniem piłki. Jesteśmy dzień po pierwszym meczu ligowym Barcelony przeciwko Walencji, w którym Vitor Roque przez brak rejestracji w La Liga nie znalazł się nawet w kadrze meczowej. I niestety nie zapowiada się, żeby ten stan rzeczy miał się w ogóle zmienić, ponieważ zgodnie z doniesieniami mediów Blaugrana celowo nie zarejestrowała Brazylijczyka, żeby wymóc na nim transfer, który z pewnością polepszyłby sytuację finansową klubu. Zgodnie z doniesieniami dziennikarza, który znajduje się blisko klubu, Vitor Roque miał spotkać się z Joanem Laportą i Deco, którzy dali mu do zrozumienia, że musi odejść z klubu. Sam Brazylijczyk nie krył wzruszenia, ponieważ uważa, że nie dostał ani szansy, ani czasu. Rzeczywiście trudno się z tym nie zgodzić. Przykro obserwuje się całe to zamieszanie wokół Roque, tym bardziej, że sam Vitor zrezygnował z dużo wyższego wynagrodzenia, które proponowało mu między innymi Paris Saint-Germain, tylko dlatego, żeby grać dla Barcelony. Czas pokaże, w jaki sposób rozwiąże się przyszłość tego zawodnika. Z całą pewnością można stwierdzić jedno. Barcelona takimi ruchami transferowymi bardzo mocno pogarsza swój wizerunek i traci w oczach kibiców. A stosunek Culers do Joan Laporty i Deco z dnia na dzień staje się coraz gorszy. Jaka jest wasza opinia na temat tego transferu? Uważacie, że Barca powinna sprzedać Brazylijczyka? Zapraszam do dyskusji w komentarzach. A tymczasem do usłyszenia. Cześć.